Słuchajcie, dobry wieczór, bardzo późna pora, a my tu jeszcze w studio w Sobótce, ale też chciałbym dzisiaj, zgodnie z tym, co wchodząc na stronie wolni ludzie kropka net, każdy z Was może zobaczyć, my też Wam to pokażemy, część z Was wie. Zakończył się o północy tygodniowy okres zbierania podpisów pod wnioskiem o przeprowadzenie referendum, czy chcesz programu naprawczego dla e-Parlamentu i przygotowania procesu tworzenia nowego statutu, prawda, i oczywiście potem przegłosowania go w, re-, w referendum. Tak mniej więcej brzmiał ten wniosek, który złożyłem i formularz, który został złożony. Admin go tutaj udostępnił i głosowanie zaczęło się, skończyło się o północy. No i są to rzeczywiście, trzeba przyznać, szokujące efekty. No nie spodziewałem się tak olbrzymiego poparcia, nawet jeżeli przyjąć, że może gdzieś tu i ówdzie pojawią się jeszcze jakieś, powiedzmy, błędy, że ktoś zagłosował dwa razy, czy wśród tych, prawda, głosujących mogą zdarzać, zdarzać się osoby, które mają po kilka tożsamości, bo tego nie ma jak udowodnić w naszym systemie, to jednak chyba nikt nie ma wątpliwości, że skala poparcia dla tych wielkich zmian, dla tego otworzenia nowego rozdziału w historii parlamentu jest po prostu no, bezprecedensowa. Tak jak czytamy w odpowiednim protokole przygotowanym przez admina Tomasza Kalinowskiego, który to protokół właśnie <clears throat> opublikowany ósmego grudnia. Tutaj mamy dokładnie pierwszego grudnia, to zostało o dwunastej pięćdziesiąt, tutaj widzę dziewięć, rozpoczęte to głosowanie. To, to mamy do dnia, mamy dwudziesta trzecia czterdzieści jeden podane. Mamy poparcie ogólnie ważnych podpisów, bo tutaj jest kwestia, ile osób było zarejestrowanych w R W L, w parlamencie i które oddały głosy, więc słuchajcie, w, jeśli chodzi o poparcie ważnych podpisów pod tym wnioskiem, to jest sześćset trzydzieści jeden. sześćset trzydzieści jeden, z czego anonimowo dwieście, a jawnie czterysta trzydzieści jeden. I jeszcze raz powtarzam, jawnie, co dla nas jest szczególnie cenne, czterysta trzydzieści jeden. Ileś osób się dopisało jeszcze, nie będą członkami parlamentu, stąd się po-, pojawiła liczba sześćset siedemdziesiąt osiem. Widać też, że są wśród nas sympatycy, czy nie są członkami parlamentu, a, a po prostu wpisali to poparcie. Bardzo też dziękujemy tym osobom, no ale te, które liczy się formalnie, Jeżeli tu jeszcze jakieś się pojawią, może tam miałem takie jedno zgłoszenie, przekazałem do administratora osoby, która podpisała dwukrotnie. Był to jakaś taka chęć sprawdzenia, jak to działa. Wyjaśniamy tą sprawę. Jeżeli jakaś się jeszcze pojawi, to będzie wyjaśniana, ale chyba nikt nie ma wątpliwości, że <clears throat> te minimum pięćdziesiąt podpisów tutaj jest i nic tutaj się już nie może zdarzyć. Gdyby pojedyncze gdzieś tam głosy były, powiedzmy podpisy były nieważne, to, to, to sprawa jest rozstrzygnięta. sześćset trzydzieści jeden osób, ponad sześćset osób poparło ten wniosek referendalny. To jest tylko podpis, słuchajcie, to nie było głosowanie, to nie było głosowanie, to było tylko, to była tylko prośba i o zebranie podpisów, by to głosowanie się odbyło, by to głosowanie się odbyło. To naprawdę jest wielka rzecz. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten niezwykły gest poparcia dla tej, dla tej całej naszej, powiedzmy, nowej, nowej akcji i całego planu naprawy i w zasadzie otworzenia nowego rozdziału w naszej historii. To daje nam bardzo, bardzo dużo takiego, można powiedzieć, siły. Ja przez ten weekend teraz będę pracował nad takim, powiedzmy, własnym szkicem trybu pracy, nad projektem, który, nad którym będę pracował, mimo że i tak w najbliższych w sumie kilku dniach, teraz zobaczymy na kalendarz, który tam zgłosiłem, trzeba będzie dopiero przystąpić do referendum. To, że tyle osób poparło samo referendum, to nie znaczy, że formalnie potem, jak będzie referendum, czy chcemy tych prac, czy też nie nad nowym statutem, będzie, będzie taka sama, czy będzie równie duża. To jest na razie zgoda na przeprowadzenie referendum w tej sprawie. I to pytanie, które będzie właśnie, czy tak, nie, ja w tym momencie zaraz z aktualnościami wejdę, żeby zobaczyć razem z wami, żeby zobaczyć razem z wami, jak wygląda właśnie ten kalendarz, bo on w, w oświadczeniu moim z trzydziestego listopada został tam zapisany, prawda? Więc zobaczmy, co nas teraz właśnie w najbliższym czasie czeka. Planowe zakończenie właśnie wyniku zbierania podpisów pod tym wnioskiem, jak widzicie, jest do siódmego grudnia. I piętnastego grudnia rozpoczęcie głosowania w parlamencie nad tym wnioskiem, czyli mamy teraz kilka dni czasu, żeby ten wniosek, przy, przypominam jeszcze raz, jak, jak, jak ten po prostu wniosek brzmiał. Czy jesteś za uruchomieniem programu naprawczego, prawda, w parlamencie, zaproponowany przez Janusza Zagórskiego w oświadczeniu trzydziestego listopada, który polega na uruchomieniu nowego procesu tworzenia statutu E P i wybraniu jego ostatecznej postaci w referendum. To jest pytanie i tam będziecie mogli zaznaczyć tak czy też nie. Czyli jeszcze raz, piętnastego grudnia, zostało parę dni, zostanie zgodnie z obecnie obowiązującym regulaminem przeprowadzone E-głosowanie dokładnie nad tym pytaniem, które tutaj czytam, przeczytałem wam jeszcze i jest tutaj wytłuszczone w ramach tego oświadczenia. piętnastego grudnia rozpocznie się to głosowanie. Mam jeszcze kilka dni, żeby to wszystko jakoś sobie przemyśleć, ale myślę, tak jak mówiłem w oświadczeniu i w innych jeszcze tam wystąpieniach, że przy takiej ilości osób, które wsparło sam wniosek, jest to frekwencja czasami przekraczająca frekwencję przy niektórych głosowaniach. A to nie jest głosowanie, to było zebranie podpisów. Więc zwracam się do was wszystkich, którzy podpisali te, ten wniosek, żeby w tym e-referendum, które rozpocznie się piętnastego grudnia, zagłosować oczywiście na tak, bo można nie. Wzywam też tych, którzy do tej pory nie wchodzili w ten temat, żeby w tym referendum, które będzie rozpocznie się piętnastego grudnia, zagłosowali oczywiście na tak. No i też liczę na to, że dużo osób zapisze się. Wiem, że dużo osób zapisało się w ostatnich właśnie tych dniach, kiedy była ta akcja ze zbieraniem podpisów. To jest bardzo dobra wiadomość. Przypominam wam, że od początku, kiedy ja jeszcze tworzyłem te przepisy tymczasowe i byłem koordynatorem tego projektu, to przy każdym głosowaniu, które organizowałem, prawie do końca można było zapisywać się do e-parlamentu i oddawać swój głos. Także w tym wypadku też, ponieważ nie ma przepisów, które by te, tego zabraniały, jakoś tak technicznie też będzie można przez cały ten czas zapisywać się, bo samo głosowanie, samo referendum trwać będzie między piętnastego grudnia a dwudziestego drugim grudnia, czyli te siedem dni zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami. Będziemy musieli w ciągu, w ciągu siedmiu dni dokonać tego właśnie, tego, te, te, podjąć tą decyzję. I dopiero wtedy, słuchajcie, jak przegłosujemy ten wniosek referendalny między piętnastego grudnia a dwudziestego drugim grudnia i no, głęboko wierzę, że większość głosujących będzie na tak, dopiero potem przystąpimy do tego całego procesu przygotowywania, zbierania różnych wniosków, pracy nad projektami statutu i w konsekwencji przeprowadzenia samego tego już drugiego referendum, które będzie dotyczyło już tylko i wyłącznie, czy ten, czy inny projekt zostanie przez nas wszystkich zaakceptowany. Potężna, potężna siła w żagle. Dziękuję tym wszystkim, którzy się podpisali, tym, którzy w różnych grupach aktywności, choćby w debacie, wyrażali duży, duży stopień przychylności wobec tej inicjatywy. Wspólnie razem osiągnęliśmy naprawdę niesamowity sukces. Niektórzy uważali, że ten parlament już praktycznie nie żyje, a tutaj zwykły wniosek referendalny, gdzie potrzeba pięćdziesiąt podpisów, uzyskał ich grubo ponad sześćset. Naprawdę jest duży, pozytywny szok poznawczy. Także też jeśli chodzi o Radę Konsultacyjną, czy też grupę konsultacyjną, Na razie tak powiedziałem, że ogłaszam to na razie oczywiście tak roboczo, ponieważ dopóki to referendum w sprawie przeprowadzenia tych prac nad nowym statutem do dwudziestego drugiego grudnia nie zostanie rozstrzygnięte oficjalnie, to też ten zespół, który ja w tej chwili taki przygotowawczy tworzę, to on ma taki charakter bardzo nieformalny i taki roboczy, ponieważ głęboko wierzę, że, że ten proces pozwoli nam na to referendum drugie. I już jakby nad tym się pochylamy. Natomiast formalnie ten skład Rady Konsultacyjnej, zapraszam jak najwięcej osób <coughs> do, do udziału w tej grupie konsultacyjnej, w tym moim zespole, będzie podany do wiadomości po dwudziestego drugiego grudnia, kiedy oficjalnie już będzie wiadomo, że jest przyzwolenie w tym referendum na rozpoczęcie procesu prac nad nowym statutem. Tak to wygląda. Dobrej nocy Wam życzę. Naprawdę nie mogę powstrzymać tego wzruszenia, bo wprawdzie wiem już o wielu godzinach o tym, jaki jest ostateczny wynik, ale ciągle nie chce mi się wierzyć, że, że taka duża żywotność jest i taka chęć wielkich, wielkich prac, które po prostu pozwolą, żeby ten nasz parlament naprawdę ruszył do przodu. Dziękuję bardzo z całego serca. Będę Was na bieżąco informował o wszystkich ważnych wydarzeniach związanych z tym, z tą inicjatywą. Dziękuję.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.